W ostatnich latach na dobrą sprawę głównie śmialiśmy się z koncernu Stellantis i taka jest prawda, a wszystko przez to, że polityka Carlosa Tavaresa doprowadziła do sytuacji, w której sprzedaż spadła drastycznie, ceny samochodów poszły w górę, a same modele przestały być atrakcyjne pod wieloma względami. No więc dealerzy płakali, wielu dealerów w ogóle pożegnało się z licencją, przerzuciło się na chińskie marki i zarabia na nich całkiem nieźle, a Stellantis jest w trudnej sytuacji. Ale wszystko wskazuje na to, że znalazły się tam dwa koła ratunkowe. I to są bardzo nietypowe koła ratunkowe, bo jedno nazywa się Small Platform, S T L A Small, a drugim jest Leapmotor. To jest Stan Motoryzacji. Zapraszam Was dzisiaj na opowieść o tym, co może uratować grupę Stellantis. I nie jest to nic oczywistego. Zacznijmy od pierwszej kwestii, czyli od platformy S T L A Small. To jest ciekawa rzecz, ponieważ Stellantis, mając bazową platformę, z której korzystał w Citroenie C trzy i później w Peugeotie dwieście osiem, Corsie i w wielu podobnych pokrewnych samochodach, postanowił zrobić coś jeszcze troszeczkę mniejszego i troszkę tańszego. Tylko jak zrobić od zera platformę, nie wydając na nią w zasadzie pieniędzy? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Trzeba pójść, wziąć lornetkę i popatrzeć sobie na rynki wschodzące, tak zwane. Rynki wschodzące to są te miejsca, gdzie sprzedaje się głównie tanie i kiepsko wyposażone samochody, ale one są bardzo ważne, bo sprzedaje się tych samochodów tam bardzo, ale to bardzo dużo. Tak więc Stellantis wybrał się na wycieczkę do Indii i wziął stamtąd platformę, która wykorzystywana jest w ichniejszym Citroenie C trzy, który jest zupełnie innym samochodem, jeśli chodzi o konstrukcję, ale wizualnie bardzo przypomina ten model, który pojawił się w Europie. No i to się zrobiło ciekawe, ponieważ Stellantis wziął tą platformę na warsztat, troszeczkę ją przebudował, dopasował do europejskich standardów, zwiększył bezpieczeństwo, dorzucił wyposażenie. Postawił na tym nadwozie, które jest specyficzne wizualnie, zwłaszcza w przypadku Citroena C trzy, ale opracował też dwa samochody, które okazują się być właśnie tym pierwszym kołem ratunkowym. A mowa tutaj o Citroenie C trzy Aircross i o Oplu Frontera. Szczerze mówiąc, kiedy te samochody zadebiutowały na rynku, miałem wrażenie, że to jest taki trochę chybiony kierunek. Okej, idea jest fajna, praktyczna, wygodna, nawet siedmioosobowe, natomiast powiedzmy sobie szczerze, w perspektywie poprzedników, może nie Crosslanda, ale bardziej C trzy Aircrossa, ten nowy model zdawał się być takim krokiem wstecz. Bardziej plastikowy, tandetny, bardzo budżetowy. Zasadniczo wydawać by się mogło, że to będzie pudło. Ale przejechałem się tym samochodem i w teście, który przeprowadziłem kilka miesięcy temu, tutaj gdzieś macie na górze link, jakbyście chcieli obejrzeć, powiedziałem, że ten samochód może być potencjalnie fajnym kandydatem na auto do wypożyczalni lub do jakichś najmów. I nie myliłem się, bo okazało się, że Frontera i właśnie C trzy Aircross są absolutnie pochłaniane przez różne firmy, które zajmują się wynajmem samochodów, najmem długoterminowym oraz różnymi innymi tego typu działalnościami.
I to jest strzał w dziesiątkę, ponieważ C trzy, ta zwykła, sprzedaje się bardzo dobrze także wśród klientów indywidualnych. C trzy elektryczny, czyli E C trzy, również sprzedaje się nieźle jak na małego elektryka, bo jest tanie, ale jednocześnie nie jest aż tak nudne. Jestem w szoku, jak dużo tych samochodów widzę na drogach, w perspektywie elektryków oczywiście. Warszawa jest specyficznym miastem, tak więc trochę zaburza percepcję zmian na rynku, natomiast widać te samochody także w innych miejscach w Polsce, co jest całkiem ciekawe. Frontera także pojawia się coraz częściej i chętniej na drogach i wszystko wskazuje na to, że ta platforma S T L A Small będzie sporym sukcesem, bo jej budżetowe korzenie dają tutaj jedną przewagę. Produkcja samochodu jest bajecznie tania. I to jest duży plus, ponieważ marża jest wyższa, więc można na tym samochodzie więcej zarobić. Będzie jeszcze za chwilę w zasadzie w pełnej krasie Fiat Grande Panda, który zyska jeszcze wersję z manualem, czyli w tym wydaniu prawdopodobnie może też napędzić sprzedaż Fiata, która w tej chwili jest delikatnie mówiąc beznadziejna, ponieważ na przykład w lipcu Fiat sprzedał sto sześć samochodów, albo dokładnie sto sześć rejestracji, już mniejsza z tym. W każdym razie sto sześć rejestracji Fiata to jest wynik mizerny. I tu przechodzimy do punktu drugiego na chwilę, czyli do marki Leapmotor. Leapmotor to jest ciekawy wynalazek, ponieważ to jest startup z Chin, który trafił do Europy właśnie dzięki grupie Stellantis. Grupa Stellantis postanowiła stworzyć z Leapmotor spółkę joint venture, która ma, w której ma przewagę procentową udziałów pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu. Idea jest taka, że oni kupują te samochody od Leapmotor, one są dopasowane do rynku europejskiego zgodnie ze specyfikacją Stellantisu, trafiają do salonów Stellantisu i są dystrybuowane i serwisowane właśnie przez tą wielką grupę. No i ja początkowo myślałem, że to jest taki trochę koń trojański, ponieważ wpuszczono na tak naprawdę terytorium Stellantisu markę, która ma szybko rozwijającą się i całkiem niezłą ofertę. A jak wiemy, elektryki grupy Stellantis są mizerne. Te nowe poprawiły się. Peugeot na przykład E trzy tysiące osiem lub E pięć tysięcy osiem to już są niezłe konstrukcje, ale na przykład Astra elektryczna czy E trzysta osiem to są samochody, które rozczarowują po całości, bo nie dość, że mają mizerny zasięg, to jeszcze ładują się powoli, zużywają nie jakoś bardzo mało energii, czyli nie ma w nich zbyt wielu zalet, ale za to kosztują bardzo dużo. Tak więc jaki jest powód, żeby je kupić? No nie wiem. Zresztą widać to na ulicach, bo liczba takich samochodów jest znikoma. Ale mniejsza z tym, wracamy do Leapmotor. No i weszło to Leapmotor i na przykład w lipcu Leapmotor ma sto osiem rejestracji, czyli o dwie rejestracje więcej od Fiata. Niby mało, ale ten samochód sprzedaje się coraz lepiej. Na przykład model T zero trzy, czyli ten mały budżetowy elektryczny samochodzik, który był składany przez chwilę w Tychach, staje się coraz częstszym widokiem. Widziałem go w różnych dziwnych miejscach w Polsce, bo widziałem go w Bielsku Podlaskim, ostatnim miejscu, w którym się spodziewał takiego samochodu. Widuję ich coraz więcej w Warszawie. Dzisiaj, jeżdżąc po mieście, widziałem pięć egzemplarzy i to było dla mnie szokiem, i to pięć różnych egzemplarzy. Tak więc ten samochód sprzedaje się nieźle. C dziesięć powoli rozwija skrzydła, natomiast tutaj był taki mały falstart, ponieważ Stellantis wprowadził na rynek najpierw wersję elektryczną, która miała starą architekturę jeszcze, czterystowoltową, niską moc ładowania, tak więc była mało atrakcyjna. Natomiast teraz w tej samej cenie sprzedawany będzie nowy model, który ma już architekturę osiemsetwoltową, który ładuje się z prędkością ponad dwieście kilowatów, więc to jest bardzo dobry wynik, z mocą ponad dwieście kilowatów. No i generalnie ma być jeszcze wydajniejszy pod kątem zużycia energii. Czyli tutaj robi się już znacznie ciekawiej. Tak więc te samochody zyskują na popularności. Od początku tego roku do lipca, jeśli dobrze pamiętam, w Europie sprzedano ponad osiem tysięcy sto egzemplarzy, co jest niezłym wynikiem jak na markę, która przed chwilą jeszcze praktycznie nie istniała. I ten wzrost to nie jest taki liniowy, tylko on idzie po prostu ekspresowo do góry. Tak więc Leapmotor zdaje się być dobrym strzałem. Natomiast ciekawostką jest to, co dzieje się z tą marką w Chinach. Ponieważ w Chinach, jak opowiadałem w moim materiale o samochodach z Chin i o tym, jak wygląda podział rynku, są marki duże, są marki prywatne i są właśnie startupy. Wśród startupów mamy Li Auto, mamy Xpenga i mamy chociażby właśnie Leapmotor. I wiele z tych firm rozwijało się mniej więcej w porównywalnym tempie. Leapmotor przez dłuższy czas było troszkę niżej, natomiast tempo rozwoju tych innych firm mocno spadło albo wyrównało się, natomiast Leapmotor idzie w takim tempie. W sensie tam jest po prostu taka prawie że pionowa kreska do góry i nagle się okazało, że wiele osób kupuje te samochody. Dlaczego? Bo są dobrze wycenione, to po pierwsze. W Chinach to w ogóle ceny są już absurdalnie niskie, patrząc na nasze ceny, ponieważ ten sam samochód, który u nas kosztuje sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, tam kosztuje około pięćdziesiąt tysięcy złotych. No ale taki jest świat. Mniejsza z tym, zostawmy Chiny z boku, bo Chiny są też bardzo trudnym rynkiem, do niego przejdziemy kiedy indziej. Natomiast um, ta marka rozwija się w trybie ekspresowym i za chwilę będzie miała w Europie więcej modeli. Będzie S U V B dziesięć, mniejszy od C dziesięć i będzie kompaktowy model B zero pięć, który ma być hatchbackiem z klasy kompaktów właśnie, z bardzo zaawansowaną architekturą, dużą wydajnością, sporym akumulatorem i z niską ceną. Czyli nagle się okaże, że Leapmotor może stać się najlepszym produktem grupy Stellantis. Oczywiście tutaj Stellantis musi dzielić się pieniędzmi z Leapmotorem w Chinach, natomiast tak czy siak ma tutaj od tego zawsze jakiś kawałek działki ucięty dla siebie i ta działka może ich uratować, ponieważ tutaj mówimy już o naprawdę sporych pieniądzach i o sporych wzrostach. Tak więc nie zdziwię się, jeśli w przyszłym roku Leapmotor będzie jedną z najpopularniejszych marek w grupie Stellantis. Obstawiam, że w pierwszej piątce znajdzie się na luzie, jeżeli te produkty będą faktycznie tak dobre, jeżeli B dziesięć przyjmie się w dobrych cenach we właściwy sposób i jeżeli ten um, kompaktowy model B zero pięć, który zadebiutuje już za kilka dni, ponieważ podczas targów w Monachium też będzie udany i też będzie bardzo dopracowany, no to możemy śmiało mówić o tym, że to był złoty biznes i to, co zrobiło Stellantis, to jest naprawdę strzał w dziesiątkę i to jest właśnie to ich drugie koło ratunkowe, które wyprowadzi ich na prostą. Jestem ciekaw waszych opinii na ten temat. Dajcie znać, co sądzicie o platformie S T L A Small w grupie Stellantis i co sądzicie o marce Leapmotor. Jestem ciekaw waszych opinii. Ja niezmiennie nazywam się Maciej Kuchno. Do zobaczenia.